Czy wierzysz w cuda? Dziś zapraszam Cię do głębokiej podróży przez cuda Jezusa Chrystusa, znaki boskiej mocy, przejawy miłości Ojca i odpowiedzi dla serc wołających o nadzieję. Zostań ze mną do końca tej refleksji. Zostaniesz poruszony historiami, które przetrwały wieki i do dziś przemieniają życie. Jezus, Syn Boży, nie przyszedł na świat tylko po to, by głosić piękne i mądre słowa. Przyszedł, aby uzdrawiać, wyzwalać i przywracać. Każdy cud, którego dokonał, był aktem współczucia, żywym dowodem na to, że Bóg chodzi pośród nas, uważny na nasze cierpienia i potrzeby. Od początku swojej misji Jezus pokazywał, że Jego celem jest również ulżyć ludzkiemu bólowi. Na weselu w Kanie Galilejskiej jesteśmy świadkami Jego pierwszego cudu. Przemiana wody w wino nie była tylko nadprzyrodzonym aktem, lecz wyrazem troski o codzienne sprawy, o drobne ludzkie troski. Tam, w milczeniu matczynej miłości, Maryja wstawia się, a Jezus cicho objawia swoją chwałę. Następnie widzimy Jezusa, który dotyka trędowatego człowieka odrzuconego przez społeczeństwo. Jednym dotknięciem przywraca mu godność, zdrowie i poczucie przynależności, pokazując, że nikt nie jest wykluczony z Bożej miłości. W innym momencie uzdrawia niewidomego od urodzenia. Robi błoto ze swojej śliny i ziemi, namaszcza oczy mężczyzny i każe mu się obmyć w sadzawce Siloam. Cud się dzieje, człowiek odzyskuje wzrok. Światłość świata przywraca widzenie nie tylko fizyczne, ale i duchowe tym, którzy żyją w ciemności. Kto może zapomnieć rozmnożenie chleba i ryb? Zaledwie pięć chlebów i dwie ryby wystarczają, by nakarmić tłum. Tym gestem Jezus pokazuje, że Boża opatrzność jest obfita i że niczego nie brakuje tym, którzy Mu ufają. To miłość, która się rozmnaża, zaspokajając głód ciała i duszy. W jednym z najbardziej poruszających momentów Jezus ucisza burzę. Uczniowie, ogarnięci strachem pośrodku wzburzonego morza, słyszą Jego spokojne, lecz stanowcze słowa: Czemu się boicie, ludzie małej wiary? I wtedy jednym poleceniem ucisz się. Wiatr ustaje, a morze się uspokaja. Stwórca pokazuje, że nawet natura poddaje się Jego głosowi. Być może najbardziej wzruszającym cudem jest wskrzeszenie Łazarza. Cztery dni po jego śmierci, wobec żalu przyjaciół i rodziny, Jezus wzrusza się, płacze, ale mówi z autorytetem: Łazarzu, wyjdź! I zmarły wychodzi z grobu.
To nie tylko cud przywrócenia życia, ale zapowiedź, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Gdy obecny jest Bóg, na każdym kroku Jezus uzdrawiał z miłością. Uzdrowił kobietę cierpiącą na krwotok, która dotknęła go z wiarą wśród tłumu. Uwalniał opętanych, przywracał mowę niemym, słuch głuchym i nadzieję tym, którzy już jej nie mieli. Jego cuda były zawsze odpowiedzią na ludzkie wołanie, znakiem, że Bóg nadal działa, nawet w ciszy. Te cuda nie pozostały w przeszłości. One nadal się dzieją w sercach otwartych na wiarę, w życiu tych, którzy się modlą i ufają Bożej woli. Jezus wciąż kroczy pośród nas. Nadal uzdrawia, przemienia i czyni to, co wydaje się niemożliwe. Jeśli dziś potrzebujesz cudu, nie wahaj się. Zbliż się do Jezusa z ufnością. On słyszy twoje modlitwy, widzi twoje łzy i zna twoje zmagania. Jest gotów działać. Wystarczy wierzyć, zaufać i otworzyć serce. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto musi sobie przypomnieć, że niemożliwe może się wydarzyć. Jezus jest ten sam, wczoraj, dziś i na wieki, a w Jego obecności nic nie jest daremne. Amen. Wędrując po drogach Galilei, Samarii i Judei, Jezus Chrystus nie tylko głosił Słowo Boże, ale również dokonywał cudów, które przekształcały ludzkie życie. Każdy cud, którego dokonał, nie był jedynie pokazem mocy, ale głębokim aktem miłosierdzia, współczucia i objawieniem Jego boskiej natury. Te znaki i cuda były światłem dla ciemności, nadzieją dla zrozpaczonych i dowodem na to, że Królestwo Boże naprawdę nadeszło. Pierwszy cud Jezusa miał miejsce na weselu w Kanie Galilejskiej, gdzie przemienił wodę w wino. Ten cud ukazał Jego troskę o codzienne potrzeby człowieka i zapowiedział nową erę, erę łaski i obfitości. Jezus uzdrawiał chorych, trędowatych, sparaliżowanych, niewidomych, głuchych i wielu innych, którzy cierpieli fizycznie i duchowo. Dotykiem, słowem lub samą obecnością przywracał zdrowie. Kobieta, która od dwunastu lat cierpiała na krwotok, została uzdrowiona, gdy tylko dotknęła frędzli jego szaty, wierząc, że wystarczy jeden akt wiary, aby zostać uzdrowioną. Jezus powiedział do niej: Twoja wiara cię uzdrowiła. Wskrzeszenie Łazarza, który leżał już cztery dni w grobie, ukazuje moc Jezusa nad śmiercią. Jego głos przebił ciszę grobu. Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I umarły powrócił do życia.
Ten cud był zapowiedzią Jego własnego zmartwychwstania i darem życia wiecznego dla wszystkich, którzy w Niego wierzą. Jezus uciszył burzę na jeziorze, chodził po wodzie, rozmnożył chleby i ryby, by nakarmić tysiące ludzi. Pokazywał, że nad wszystkim ma władzę, nad naturą, nad chorobą, nad złem i nad śmiercią. Lecz każdy cud miał głębszy sens. Zaproszenie do wiary, do przemiany serca, do życia w obecności Boga. Cuda Jezusa nie były jedynie wydarzeniami przeszłości. Jego moc działa również dzisiaj, w życiu tych, którzy w Niego wierzą. Uzdrawia serca złamane bólem, przynosi pokój tam, gdzie panuje lęk, odbudowuje nadzieję tam, gdzie wszystko wydaje się stracone. Każdego dnia czyni cuda duchowe, przemienia grzeszników, umacnia słabych, daje nowe życie. Wiara w Jezusa to klucz do cudów. On sam powiedział, jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd. Tam i się przesunie, i nic niemożliwego nie będzie dla was. Mat siedemnaście dwadzieścia. Niech nasze serca będą otwarte na działanie cudów. Niech nasza modlitwa będzie pełna wiary, jak modlitwa ślepego Bartymeusza, który wołał: Jezusie, Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. A Jezus go uzdrowił, mówiąc: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Cuda Jezusa przypominają nam, że Bóg jest blisko, że Jego miłość jest konkretna i że nic nie jest dla Niego niemożliwe. Dziś, teraz, w tym momencie On może uczynić cud w twoim życiu. Uwierz, zaufaj i otwórz swoje serce, a zobaczysz, jak Jego ręka działa z mocą.